Te sto trzydzieści metrów, Piotrze, które widzieliśmy w drugiej serii w twoim wykonaniu, to są te skoki, to jest ten Piotr Żyła, jakiego chcemy oglądać na skoczni.
No ja też takiego chcę oglądać, ale <laughs> czasem, czasem właśnie tam nie wychodzi do końca, ale, ale jak już raz wyszło, to już wyjdzie <laughs> następnym razem.
Wyjątkowe miejsce, wyjątkowy czas, twoje dwudzieste siódme urodziny. Jak się czujesz w dniu urodzin?
E, no myślę, że w porządku, no tak, i tak na osiemnastkę, nie? Dużo ludzi przyszło, <laughs> także spoko.
To jedna z największych osiemnastek, jakie widziałem. Piotrze, Jan Ziobro, który w tej chwili jest liderem po pierwszej serii, Kamil Stoch, który też jest wysoko. Jak myślisz, dla nas zakończy się ten konkurs?
E, no myślę, że mają szansę obydwaj na podium, bo Kamil, Kamil skacze tutaj naprawdę bardzo dobrze. E, na treningach właśnie wczoraj skakał super. E, dziś no telemark, no tam trochę daleko wylądować, jest jeszcze trochę twardo i nie jest tam tak łatwo wylądować. Myślę, że Kamil tam powalczy o dobre, dobre miejsce. Myślę, że Jasiek też powinien utrzymać oby prowadzenie. <laughs>
Wielu twoich kolegów rozsadza energię, oni za wszelką cenę chcą się pokazać dzisiaj i tak pewnie będzie w Zakopanem, pokazać Łukaszowi Kruczkowi, że to ich należy zabrać do Soczi.
E, znaczy, no wiadomo, każdy, każdy z nas e, skacze tutaj naprawdę bardzo dobrze, walczy najlepiej jak umie. E, no i wiadomo, to są, to są jeszcze u nas konkursy i tu jest dodatkowa mo- mobilizacja, motywacja. E, tu się czuję taką lepszą trochę atmosferę i, i tu się chce daleko skakać.
Czego ci życzyć w dniu dwudziestych siódmych urodzin?
E, ja wiem, <laughs> nie wiem. <laughs>
Dobrego występu i medalu w Soczi.
Tak jest.
Dobre życzenia.
Będą, no. <laughs>
Piotrek Żyła, dziękuję bardzo. <laughs>